Cześć, dzisiaj będzie odcinek z komentowania tromtrom.pl, więc zapraszam do oglądania. A więc jesteśmy już na kanale tromtrom.pl. Będziemy oglądać odcinek 13 fajnych sposobów na nudę. Ach, zobaczmy.
Nie masz nic do roboty? Mamy dla ciebie kilka pomysłów.
Pomysłów. Tak.
Co możesz zrobić z miarką, jeśli nie jesteś majstrem?
Nie wiem. Może zmierzyć coś?
Zabawić się z przyjaciółką.
Ale nie, tromtrom.pl nie zrobi tego. Tromtrom.pl zrobi z tego.
Niech poczeka pod oknem.
Tak.
Podaj jej
Jeśli to są sposoby na nudę, to niech zaprosi koleżankę do środka, zagrają takiego Chińczyka, a nie będzie jej puszczać cukierki po taśmie.
końcówkę miarki. To wąski, ale solidny most.
No.
Puść cukierka z mostu.
Pięknie.
Uff, i cukierek już ląduje u koleżanki.
No.
Daj mi jeszcze jednego.
Totalnie fajna zabawa.
Tyle wystarczy, za dużo słodyczy ci zaszkodzi.
Tak, zaszkodzi.
Masz pod ręką taśmę izolacyjną?
Oczywiście, przecież każdy chodzi z taśmą izolacyjną w kieszeni.
Coś ci pokażemy. Odetnij kawałek taśmy i przyklej ją w środku rolki.
Ale po co mam marnować taśmę?
Weź kolejny kawałek. I kolejny. I jeszcze jeden.
Ależ to piękne, co nie? Chcielibyście taki? Jeśli byście taki chcieli, to napiszcie w komentarzu kwiatek z taśmy izolacyjnej, a przypnę wam serduszko.
Przyklejaj tak dalej kawałki, powiększając średnicę. W efekcie powstanie piękny, duży kwiat.
No, piękny jest.
Wyprostuj płatki.
Mi się bardzo podoba.
Wow, jest taki lekki i delikatny. Wygląda na to, że dekoracja wyszła świetnie.
No, idealna.
Myślisz, że ten kwiat zasługuje na honorowe miejsce na półce?
Pasuje idealnie.
Jeżeli bardzo chcesz, możesz zająć się nawet zwykłą kostką
Serio? Mogę zająć się zwykłą kostką mydła? Fajnie.
mydła. Odkrój cienką warstwę mydła, aby jego powierzchnia była
Po co mam odkrajać warstwę mydła? Przecież mogę umyć mydłem ręce.
gładka i świecąca. Weź małą nakrętkę i odciśnij ją na środku.
Ale po co niszczysz te mydło? Po co?
Pogłęb kontury skalpelem.
Wy lepiej ręce umyj pani z tromtrom.pl, a nie niszczy pani ty mydło, biedne.
I zrób nacięcia w kształcie półkoli wzdłuż linii.
Patrzmy. Cóż za piękne.
Delikatnie wytnij mydło pod łuskami.
Piękne.
I znów zrób nacięcia. Potnij środek na części jak tort.
Niech się pani nie przetnie tym nożem.
To zajęcie jest bardzo relaksujące.
Bardzo relaksujące.
Przejdźmy do zewnętrznej części koła. Wytnij rzędy płatków.
Pani zostawi te biedne mydło.
Zaostrzyj zewnętrzne płatki.
No ale to nie jest...
Wytnij liście i użyłkowanie.
A, dlaczego niszczysz tak te mydło?
Mydło jest gotowe, a najważniejsze jest to, że nawet nie zauważyłaś, kiedy zleciał czas.
No piękne mydło. Piękne. Za ten czas co mogłeś zrobić? Odpalić sobie komputer, wpisać w Steama CSGO, pobrać i byś sobie grał. A nie, wycinasz sobie jakąś kostkę z mydła. No, znaczy się w kostce z mydła coś wycinasz. No pięknie, pięknie.
I wyszło pięknie!
Zgadzam się, pięknie.
Teraz weź różnokolorową modelinę. Zrób zieloną kulkę. Przyklej takie brązowe kształty po bokach. Natnij plastikowym nożem krawędzie.
Piękne. Nie wiem, co to jest, ale już mi się podoba.
Zrób małe talerzyki z zielonej plasteliny.
Talerzyki z zielonej plasteliny.
Odciśnij i wyjmij małe
Ale to nawet nie jest talerzyk, przecież to jest jakiś... Nie wiem, co to jest, to jest jakieś kółko.
kółeczka plastikową słomką i ściśnij
O. Czemu plastikową pani? Pani, plastik jest nieekologiczny. No. Zgłoszę ten film zaraz.
z jednej strony, żeby zrobić łuski. Oklej nimi kulkę.
Mhm.
Weź piłkę tenisową i oklej ją zieloną modeliną.
Zaraz jaką piłkę? Jaką piłkę?
Kulkę. Weź piłkę tenisową.
Jaką? Przepraszam. Ale że jaka to jest piłka?
Weź piłkę
Że jaka to jest piłka? Że to jest piłka tenisowa? To jest piłka tenisowa.
tenisową i oklej ją zieloną modeliną.
Przepraszam, ale ja myślałem, że piłka tenisowa wygląda tak. Że tak wygląda piłka tenisowa. No, tak wygląda piłka tenisowa. No. Ach.
Zrób kilka cienkich pierścieni i przyklej je na wierzchu. Połóż na nie pierwszą kulkę. Teraz przymocuj ogonek. Zrób więcej łusek z różowej masy.
To nie jest różowy.
Ogonek. Zrób
No patrz, czy to jest żółty, to są pomieszane kolory.
więcej łusek z różowej masy. I przyklej je wzdłuż kręgosłupa.
A gdzie to ma kręgosłup niby? Nie widać żadnych kości.
Dodaj jeszcze trochę. Przyozdób tułów kolorowymi kropkami i zawijasami.
Przepiękne.
Dodaj trochę kształtów słomką.
No i znowu ta plastikowa słomka. I to jeszcze pewnie inna niż na początku filmu. Ciekawe, co zrobiła pani z tamtą. Ech.
Poczekaj, aż wyschnie. Powstał mały
Co ma wysychać? Plastelina?
smok.
Piękny smok. W którym miejscu tu przypomina smoka? Jeśli to przypomina ci smoka, no to...
Jaki fajny!
Przepiękny.
Do kolejnego pomysłu weź jajko ze styropianu i pineski.
Jajko ze styropianu i pineski.
Wbij pineski w jajko. Wbij je bardzo blisko siebie, żeby nie było widać pod nimi styropianu.
Bije bardzo blisko siebie.
Użyj pęsety, żeby było ci wygodniej. Wypełniaj tak rząd za rzędem. Pineski wyglądają jak łuski.
Piękne.
Wow, to prawdziwe smocze jajo!
Rzeczywiście, prawdziwe smocze jajo.
Ciekawe, co się z niego wykluje.
Ciekawe, co się z niego wykluje.
Ale słodziak.
Ale słodziak.
Miejmy nadzieję, że nie ma w pobliżu smoczej matki.
No, niech was zje.
Masz słomki do napojów w szufladzie?
Nie.
Zapieczętuj krawędzie prostownicą do włosów po jednej stronie i wsyp suche cekiny z drugiej strony.
No i po co marnujesz te słomki? Teraz już nie kupisz plastikowych.
Teraz weź olejek i plastikową pipetkę. Nabierz płyn pipetką i wlej go do słomki.
A po co? A po co? A komu to potrzebne?
Zapieczętuj krawędź. Przyklej słomkę do obudowy telefonu. Pokryj całą powierzchnię obudowy słomkami. Spójrz na te świecące cekiny i zrelaksuj się.
<clears throat> Piękne. To powinno iść do filmu Najgorsze etui na telefon.
To prawdziwy odstresowywacz. Do kolejnego pomysłu będzie Ci potrzebna tektura i zwykły ołówek.
No i znowu papier maché teraz.
Narysuj mały kleks na środku pierwszej kartki. Narysuj większy kleks na środku drugiej kartki. Narysuj coraz większe kleksy na każdej kartce.
Nie zgadnę, to wytnij.
Ostrożnie wytnij kleksy nożykiem i nałóż kartki na siebie.
O, wiedziałem.
Połóż kartki z małymi dziurkami na dole, a z większymi na górze.
Nałóż kartki na siebie. No i po co mam to robić?
Wytnij kwadraty rozmiaru każdego z otworów z grubego polietylenu.
Przestanie mi się nudzić?
Przyklej folię do tektury od tyłu, żeby zupełnie zakrywała dziurę.
Folię co? Dobrze.
Znów złóż piramidkę.
I co? I co? I po co mi to?
I sklej kartki.
I dlaczego mi się to przyda w życiu?
Zobacz, jak tu głęboko. To jak rów mariański.
Bardzo.
Ciekawe, co jest na dnie.
No, ciekawe. Myślę, że nic.
Kartka, linijka i ołówek. Będzie geometria? Prawie, tylko fajniejsza. Zaznacz 2 do 3 cm od górnej krawędzi.
2 do 3.
Teraz kolejny centymetr do 1,5. I znowu. Zacznij rysować żelowym długopisem.
No a po co mi to?
Linia, linia, zagięcie.
Przecież już dawno bym sobie zdążył zagrać 3 turniejówki, zanim bym zrobił.
Powstanie głowa. Dodaj ramiona, muszelkowy biustonosz i ogon syrenki.
Co pani to maluje?
Narysuj oczy i szeroki uśmiech.
Ale... Ach.
Zegnij kartkę wzdłuż wcześniej zaznaczonych linii. Weź farby i ostrożnie pokoloruj syrenkę.
Ach.
Najłatwiej będzie Ci to zrobić pędzlem średniej grubości.
Tak, dokładnie.
Kiedy farba wyschnie, wytnij syrenkę nożem do kartonu.
Pędzlem średniej grubości.
I następną, bo te morskie stworzenia potrzebują towarzystwa.
I po co? I po co mi to?
Ciągle plotkują i nie zamykają im się buzie. Mówiłaś, że jaką miała koronę?
To sklej taśmą.
Nuda, kiedy masz całą paletę
A nie, przepraszam, nie skleisz taśmą, bo wykorzystałaś na jakiegoś kwiatka na początku filmu.
cieni i wolny czas, jest nie do przyjęcia. Nanieś podkład na skórę.
Dobrze.
Narysuj plastry miodu na policzku brązowymi odcieniami.
Plastry miodu na paliczku. Nice.
Nanieś korektor na komórki i rozmaż go.
Myślę, że ten makijaż to będzie trend 2020 roku. Każdy będzie chodził tak pomalowany.
Nanieś lekko pomarańczowy cień na drugi koniec pędzelka i zrób kropki w komórkach.
Po co?
Teraz weź obrazek pszczół. Wytnij je i przyklej do policzka.
No. Why not?
Bzz, bzz. Gdzie mój miód? Mów!
Ale po co?
Możesz też zaskoczyć przyjaciółkę. Wygląda na to, że uwierzyła, że
Ale po co mi to? To jest sposobów na nudę. No to jak masz przyjaciółkę, to zagraj z nią. No mówiłem, w Chińczyka choćby. A nie robisz jakiś sobie makijaż z pszczołami.
jestem królową pszczół.
Chyba królową głupich sposobów na nudę.
Teraz weź dwa obrazki. Jeden szczoteczki do zębów i jeden maszynki do golenia. Obrysuj kontury szczoteczki żelowym długopisem i dodaj szczegóły, żeby obrazek wyglądał jak stacja kosmiczna. Teraz obrysuj maszynkę i też dodaj szczegóły, aby wyglądała jak satelita.
Ale po co? Nie rozumiem.
Ale oglądam do końca, spokojnie.
Pomaluj obrazki pisakami.
Tak, pomalujmy obrazki pisakami.
Zrób kolorowe, kosmiczne tło.
Tak. To jest bardzo...
Narysuj powierzchnię Księżyca, wokół której orbitują nasze silniki.
Na pewno w kosmosie taka szczoteczka do zębów i maszynka do golenia sobie latają.
Gotowe! Chcesz pogadać o tym, jak statki kosmiczne podróżują w kosmosie?
Nie.
Zajęcie. Ale zmiotka z szufelką mogą być użyte w kreatywny i przyjemny sposób.
W kreatywny sposób.
Weź dwa pędzle i przyklej je do rączek do góry nogami.
Tak, dokładnie.
Weź talerz i farby. Wyciśnij różnokolorowe farby na talerz.
I po co niszczysz ten talerz?
Połóż twardy papier typu Whatman na podłodze. Przyklej go taśmą do podłogi.
Typu jak?
Na zmianę z przyjaciółką zanurzajcie pędzelki w farbie i twórzcie. Każda po swojej stronie arkusza.
Tak, piękne.
Malujcie to, na co macie ochotę. Na końcu porównajcie efekty.
A nie lepiej było wziąć normalnie pędzel, normalnie wziąć farby, wziąć kartkę papieru, usiąść przy stole i pomalować normalnie? No nie, no po co? Przecież to jest trumtrum.pl.
Ale przyjaźń i tak wygrywa, prawda?
Oczywiście.
Do tego pomysłu weź pistolet na wodę, szklankę wody i farby. Wygląda na to, że się zamoczymy.
Dobry pomysł. Nie.
Wyciśnij trochę farby do wody. Wymieszaj drewnianym patyczkiem.
No i po co?
Wlej kolorową wodę do pistoletu przez lejek. Wynieś płótno do ogródka. Cel, pal! Strzelaj w papier, żeby powstało najbardziej
Jakim cudem nagle różowy się stał z żółtego? Nikt mi tego nigdy nie wytłumaczy? Nie wytłumaczycie tego.
wybuchowe malowidło na świecie.
A jeśli wytłumaczycie, to przypnę wam serduszko.
Ale mi się nudzi.
Nudzi ci się?
Zaraz, te gumki są tutaj z
No to jak ci się nudzi, to idź na dwór. Zadzwoń po koleżankę. Idźcie na zakupy. A nie mi się tu nudzisz i gumki marnujesz.
jakiegoś powodu. Można je wykorzystać do zrobienia ciekawego narzędzia.
Tak, ciekawego narzędzia. Z dwóch gumek.
Załóż gumkę na stopy w ten sposób.
No i po co?
Weź ołówek. Załaduj nim gumkę i ognia!
Wow!
Jeden ołówek i następny. Udało ci się trafić w dziesiątkę?
No i po co marnujesz te ołówki? Po co? Połamią się w środku i nie będziesz miała czym pisać w szkole. Tak, to był już koniec. Ech. Żegnam się z wami. Cześć. Ja teraz idę to montować. Życzcie mi powodzenia.